W Millwood dochodzi do serii podziemnych wybuchów. Inżynier Scott Daniels próbuje znaleźć ich przyczynę i rozpoczyna prywatne śledztwo.
Any indication of natural gas leaks, structural cracks, anything?
Inżynier odkrywa, że wstrząsy sejsmiczne naruszyły zło.
Chyba nie jestem interesującą osobą. Cisza.
Jessica i Lynn to para nastolatek z Chicago, które łączy przyjaźń i miłość do tańca. Obie chcą zostać gwiazdami i wystąpić w popularnym programie tanecznym Dance T V.
Dawaj, dasz radę.
A ponieważ zapału, urody i talentu im nie brak, mają spore szanse. Sarah Jessica Parker, Helen Hunt i Gina Gershon w komedii Dziewczyny chcą się bawić w poniedziałek o osiemnastej dwadzieścia. W czasach, gdy cała Polska oszalała na punkcie tańca, warto wiedzieć, że inni zrobili to już dawno.